Sieć transportowa Grupy Raben pomimo obecnej sytuacji niezmiennie realizuje zlecone przesyłki. Oznacza to, że nasi kierowcy dostarczają towary do naszych klientów z zachowaniem wszelkich środków bezpieczeństwa, które obowiązują w poszczególnych krajach. Mamy nowe towary w naszej sieci dystrybucyjnej. Ostatnio przewieźliśmy 2,5 miliona maseczek oraz gogle ochronne do kilku polskich szpitali. Nasze magazyny również działają planowo. Skorygowaliśmy procesy magazynowe pod kątem wprowadzonych środków bezpieczeństwa. Mamy również nowe procesy kopackingowe na zlecenie jednego z naszych klientów, kluczowych klientów w centralnej Polsce. Przygotowywujemy paczki dla kierowców oraz dla szpitali w naszym kraju. Nie wprowadziliśmy jak do tej pory żadnych ograniczeń w działalności ani w zasięgu naszej sieci transportowej. Nie planujemy również. Część zarządzania prowadzimy z domu, co nie jest przeszkodą do wykonania również wideokonferencji, czy to, co udało nam się wczoraj zrobić z jednym z naszych potencjalnych klientów. Zaprosiliśmy go do naszego magazynu i poprzez wideopołączenie pokazaliśmy aktualne procesy na magazynie. Staramy się zrozumieć potrzeby naszych klientów po to, żeby zabezpieczyć ich aktualny biznes i to my odpowiadamy w tym momencie za poprawne przygotowanie przesyłek do transportu. Skupiamy się na poprawnej kompletacji zamówień, zawsze mając na uwadze bezpieczeństwo finalnego odbiorcy, a także bezpieczeństwo naszych pracowników. Dbamy o ciągłość łańcucha dostaw w tym zakresie, za który odpowiadamy.